Część druga naszego pięknego filmiku na temat Cyclocosmia Ricketti. Tu widzicie kokonik z pająkiem. Kokonik jego w sumie norka.
Kokonik torfowy.
Dokładnie. Co możemy wam jeszcze powiedzieć o tym pająku? Szczerze, kompletnie nic.
On sam zaraz powie sam o sobie.
A wiecie dlaczego wam nic nie powiemy?
Tylko żeby mnie tu nie wybiegł i nie chapnął w rękę.
Bo nikt nic nie wie na temat tego pająka. Jest nam zupełnie nieznany. Kolega z Inowrocławia znalazł opis po japońsku, a z racji tego, że pracuje w japońskiej firmie, yy, poprosiłem kolegę, który jest tłumaczem, żeby przetłumaczył nam.
O, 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 o. Ale stuka fajnie. Czekaj, weź chwilę, tak trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Ja sobie walnę mu zdjęcie swoim.
I koleżka miał przetłumaczyć. Do tej pory tego nie zrobił, bo czasu nie ma.
Ale weź, czekaj. Czekaj. Ach, mam pieczątkę.
Ogólnie planuję do niej dokupić samca, tak jak wspominaliśmy, koszt dwa tysiące złotych.
Dobra. Malutko.
Malutko, zajebista zajawka, jedna wypłata, no trochę nawet więcej. Yy, pajączek, szybki, nie szybki.
Nie wiem, nie znam się.
No taki bardziej niż wolniejszy, o.
Szybszy kędzior.
No, szybszy kędzior, dokładnie, i mocniej pizga.
Daj, będę nagrywał tego tam, nie wiem, coś. Rusz może, czy co?
Nie no, ja go sobie tutaj ruszę, tu mamy zajebistą piecząteczkę, którą widać. Do filmiku będą załączone zdjęcia.
On nie chce kąsać.
Wygląda jak nieżywy, nie? Dużo ludzi na forach wypowiada się...
Ale nie jest w ogóle agresywny chyba, czy jest?
Jest agresywny. Dużo ludzi na forach wypowiada się, że wygląda jak żelek. Gówno, prawda?
O, pięknie się postawił.
Widzicie, jak się postawił?
Pięknie, broni się dobrze.
Yy, nie ma, nie ma, nie ma pazurków na, na nóżkach, co jest jego zajebistym plusem, czyli się nie wspina. Patrzcie, i teraz napierdala.
O, o, mm.
Napierdala. Pierwsze jebnięcie.
Dobra, zostaw go w spokoju.
Drugie jebnięcie.
Ale aż syczał chyba, co? Czy mi się zdawało? Czy po prostu był dźwięk o tą pensetę?
To opensetę. Opensetę chyba. A może stroluduje, czy jak to tam się nazywa?
No jakoś tak, dlatego powiedziałem syczał. Oj.
No ogólnie to go sobie złapiemy pensetą.
Ślizga się.
Widzicie pieczątkę?
Za czasów Mieszka. Dobra, puść go, bo się męczy. Biedactwo.
Dobra, to jest raz. Poczekaj, teraz jakbyś mi obszedł z drugiej strony. Ała! Weź mnie obejdź.
Nie wiem, co sobie ludzie pomyślą.
Trzymasz?
No.
Ja tu się wsunę. Pokażę, pokażemy wam coś innego. Agresor, agresor.
No broni się, co ty byś się nie bronił, jakby cię jakimś...
Ogólnie jest u mnie od ilu?
Nie wiem.
Który dzisiaj mamy? dwudziesty trzeci.
No.
To prawie dwa tygodnie.
Tu już jest dorosła, taka już będzie, tak? Nie urośnie.
Tak, podobno jest dorosła.
Ciekawe jak wylinki przychodzi, jak to wygląda później. Tego jej nie uszkodź jej.
Ja nie mam zamiaru. A tu teraz widzicie kędziołki przędne.
Piękny.
Ładne nóżki, ładne ząbki.
Dobra, zostaw.
Ruszaj się.
Włóż z powrotem.
Nie wkładam jej z powrotem,
A te zwykłe trapdory są większe, czy też takiej wielkości?
bo jeszcze nie mam pojęcia. To jest mój pierwszy...
Coś mgli obraz. O, lepiej.
To jest mój pierwszy i ostatni trapdoor.
On jakoś taki jest zamazany trochę.
No musisz oddalić, bo on ostrość będzie łapał. Dalej za mgłą?
No, mhm, ale już lepiej, o dobra.
Dobra.
Nie rób już się.
Bardzo ciekawy pajączek. No i jest samiczką, nie? No bo nie ma bulbusów. Ja tam nie potrafię odróżnić samca od samicy przy tak dziwnym pająku.
Dobra.
Telefon dzwoni, także się żegnamy.
Kończymy, na razie.
Subskrybujcie mój kanał. Siemanko.